Finanse są na drugim miejscu. To, o czym mówiliśmy wielokrotnie, właśnie tolerancja w Polsce, która się pojawiła z taką butą i arogancją, tolerancja dla niekompetencji w kulturze jest najgroźniejszym zjawiskiem, które powinno być w pierwszej kolejności zwalczane. Ktoś, kto się chwali, że nie czyta książki, ktoś, kto się chwali, że nie bywa w teatrze, ktoś, kto się chwali, że nigdy nie był w operze, powinien być społecznie potępiany, zwłaszcza przez autorytety i środowiska, niestety nie jest. Jest to pierwszy element niezwykle istotny. Tolerancja dla niekompetencji w kulturze. Tolerancja dla tych wszystkich, którzy z kultury korzystają rzadko, doraźnie albo w ogóle. Drugi, o drugim elemencie w skrócie powiedziałem, jeszcze raz podkreślę. Większość wykluczeń w kulturze dzieci, osób starszych, młodzieży wynika z braku wykształcenia, braku kompetencji, a nie powodów finansowych. Powody finansowe są na drugim miejscu i bardzo, bardzo odległym. Jak patrzymy na te siedemnaście osiemnaście złotych wydawane na książkę w ciągu roku, każdy, kto siedzi na tej sali, zdaje sobie sprawę, że polską rodzinę stać, aby było to trzydzieści złotych, czyli dwa razy tyle. Bez żadnego problemu. Że nie w tym elemencie tkwi właśnie problem y, nieuczestnictwa czy w czytelnictwie w tym wypadku. Trzeci element. W Polsce, tak samo jak w Europie, poprawiła się dostępność do rozrywki, pogorszyła do, dostępność do kultury wysokiej. Na skutek pojawienia się wielu kanałów telewizyjnych, internetu, wszystkich różnych innych elementów z tej technologii nowej, doprowadziliśmy do sytuacji w sposób naturalny, w jakimś sensie spontaniczny, do tego, że rozrywka jest nam bardzo dostępna, jest łatwa, jest osiągalna, jest w zasięgu ręki. Poznikały maleńkie kina, kluby dyskusyjne, zlikwidowano wiele fantastycznych placówek bibliotecznych i zrobiono to z pewną świadomością, może bez premedytacji, ale w sposób, który spowodował te zjawiska, o których mówimy, które są znane z także badań. Czwarty element. Musimy walczyć o świadomość istnienia określonych potrzeb. W świadomości społecznej, zarówno tej indywidualnej, jak i tej intersubiektywnej, zniknęły pewne potrzeby, a zwłaszcza świadomość tych potrzeb. Ministerstwo Kultury prowadzi w tej chwili kilka akcji społecznych. Najważniejsza jest związana z czytelnictwem, ale mamy też nową akcję Kup dziecku instrument. Proszę zwrócić uwagę, że wrażliwość budowana przez czytelnictwo i przez dostępność do muzyki, a zwłaszcza własną aktywność, jest konstruowana bardzo wcześnie, w czwartym, piątym, szóstym, siódmym roku życia. I bardzo chcę podkreślić właśnie, że świadomość istnienia właśnie konieczności takiej potrzeby jak czytania, słuchania, grania, słuchania muzyki w Polsce niestety w znacznym stopniu zanikła. Z tym problemem musimy sobie radzić, bo jest to problem psychospołeczny, niezwykle rozległy, niezwykle istotny.
Piąta, piąty element. Mówimy o czytelnictwie i bardzo mi na tym zależy, żeby to padło. Czytanie określonego kanonu, czytanie określonego szerokiego, dużego kontentu oznacza możliwość komunikowania się właśnie szerokiego i zrozumienia siebie nawzajem. Dla mnie bardzo istotne jest, co dzieci oglądają, co młodzież ogląda, co oglądają osoby dorosłe. Jeżeli czytają, to to co czytają. Jakim językiem posługują się ludzie na ulicy, czy w tramwaju, czy w autobusie, czy, czy w pracy, jakimi skrótami myślowymi mówią, jakie es em esy wysyłają. I niestety nie mamy sytuacji takiej, że funkcjonuje Kubuś fatalista i jego pan. Raczej funkcjonuje pan Pikuś, bo w reklamach są te przekazy, które stały się silniejsze, one i w dodatku. Więc mamy w związku z tym sposób komunikowania oparty o system niezwykle spłaszczony, ale budowany poprzez reklamy, budowany paskami, budowany pewnymi przedsięwzięciami, które są z tego języka potocznego niezwykle uproszczonego. I ostatnia rzecz, o niej najwięcej mówił i, i, i Michał Boni, ale także pan minister, lekceważenie technologii, lekceważenie perspektyw, lekceważenie tych rzeczy, które przychodzą do nas w związku z rozwojem cywilizacji. I my je nie lekceważymy, jeżeli chodzi o narzędzia, korzystamy z nich, ale lekceważymy, jeżeli chodzi o możliwości ich wykorzystania dla poprawienia dostępności do tych wartości wysokich, jak i również rekompensat wynikających z odchodzenia od niektórych tradycyjnych sposobów uczestnictwa w kulturze. Bardzo istotne i bardzo ważne jest, aby ten kontent Biblioteki Narodowej, który tak sprawnie jest zbudowany w tej chwili, czy kontent poszczególnych instytucji artystycznych, także instytucji muzealnych, był budowany w taki sposób, aby rzeczywiście on mógł rywalizować z tym, który ma charakter rozrywkowy. Jest to niezwykle istotne i niezwykle ważne. Zwracamy w tej chwili na to uwagę i bardzo mi zależy na tym, aby ten program Kultura Plus, który jest wartości, jak powiedziałem, ponad pięciuset milionów złotych w okresie zaledwie trzech lat, dokonał tej rewolucyjnej zmiany w, e, przede wszystkim w dostępności do tych wartości wysokich. I aby w tych wartościach wysokich, krótko mówiąc, komunikowanie było na tym niezwykle ważnym poziomie. Potem mogę zapomnieć, więc w tej chwili też chcę podziękować naprawdę mediom, dlatego że ta Republika Książki uzyskała absolutnie zgodne poparcie zarówno telewizji publicznej, T V N-u, Polsatu, Polityki. To dla mnie jest niezwykle istotne i ważne i mam nadzieję, że tego typu akcje właśnie jak Kup Dziecku Instrument, Republika Książki, Mapa Kultury będą powodowały, iż będziemy patrzeć na tą kulturę jako na obszar najwyższych, najcenniejszych, najpewniejszych wartości. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, proszę.
Chciałabym poprzeć pana ministra. Ja również uważam, że podniesienie stawki V A T o pięć procent nie zmieni czytelnictwa. Absolutnie się z tym zgadzam. Natomiast użył pan przykładu Danii, gdzie jest najwyższy V A T i najwyższe czytelnictwo. Chciałabym tutaj dodać jeszcze jedną rzecz. W Danii są najwyższe w Europie zakupy dla bibliotek. I wydaje mi się, że bez tej informacji informacja pana ministra była niepełna.
Jeszcze, żeby jeszcze powiedzieć, Dania ma jednolitą stawkę V A T u, dwadzieścia trzy procent, najwyższą na wszystkie produkty, bo jak chcemy konsekwentnie myśleć o tym, dlaczego można mieć w kraju wysokie dochody i z nich realizować różne zadania, to trzeba pójść też taką drogą, bo to jest konsekwencja.
Tak, ja, ja też podzielam tę opinię pana ministra, że nawet w sytuacji no, względnego ubóstwa, gdzie nam się tu równać do Danii, jeśli chodzi o poziom dochodów, podwojenie wydatków na książki w gospodarstwach domowych nie powinno być żadnym problemem. To są zupełnie śladowe, no ledwie jakieś opiłki w tych budżetach domowych, więc tu rzeczywiście nie w tym chyba jest problem i ja rozumiem środowisko wydawców, sam do niego należę, że my się przejmujemy tym przełomem vatowskim tego roku, zwłaszcza że może to wywołać pewien chaos i zamieszanie, ale to tak czy owak za pół roku minie, natomiast my zostaniemy z tym problemem, który dzisiaj jakoś próbujemy konfrontować i widzę już troszkę i, i w lepszych nastrojach może nawet niż rok czy dwa lata temu. Choć szczerze mówiąc, ja wciąż nie znajduję odpowiedzi i myślę, że będziemy je szukali wspólnie na to pytanie, które też formułował pan minister Zdrojewski. W jaki sposób w tym świecie tak szybko zmieniających się też technologii, obyczajów, sposobu życia, zmieniającego się całego, jak mówi się, paradygmatu kultury, gdzie żyjemy <clears throat> coraz mocniej osaczeni przez tę cywilizację wszechrozrywki, że właściwie mamy taką cywilizację zabawiania się na śmierć. W jaki sposób promować to, co my uważamy za <clears throat> najcenniejszą wartość kultury, w jaki sposób także promować czytelnictwo, bo o tym dzisiaj mówimy, zachęcić do, do czytania, przełamać opór czy lęk przed książką, który no, coraz wyraźniej widać też w młodym pokoleniu. I tak myślę, że dobrze, że dzisiaj tutaj była z nami pani minister Hall, bo chyba szkoła jest jednym z głównych adresatów tych naszych szlochów i jęków.
Coś tu się dzieje niepokojącego od lat. Sami wiemy, każdy, kto ma dziecko w wieku szkolnym, że szkoła, jeśli dom tego nie zrobi, szkoła na pewno nie nauczy przyjemności czytania. A dostęp powszechny, przynajmniej w miastach, do tych nowych technologii powoduje, że wypracowane zostały całe jakby gamy technik obejściowych, które no mają ułatwić młodzieży sprostanie wymogom szkolnym bez zadawania sobie bólu i trudu czytania. To jest rzeczywiście wielki pro, pro, problem przed nami. Ja się cieszę, że mówimy dzisiaj o Narodowym Programie Rozwoju Czytelnictwa, że tyle rzeczy się robi i tyle już jest dobrze wymyślonych, jeśli chodzi o rozwój bibliotek, o zakupy do bibliotek, o informatyzację bibliotek, tworzenie z nich rzeczywiście takich lokalnych centrów kultury. Ale no, fundamentalny problem i wyzwanie chyba dla nas wszystkich jest taki, jak wygrać z tym Matrixem, tak jak go nazwałem na początku, czyli tą kulturą wizualnej rozrywki, która tak strasznie wszystko przytłoczyła. Jeśli ktoś z Państwa jeszcze w tej fazie, już pod koniec dyskusji, chciałby na któreś z tych podpytań odpowiedzieć albo coś dodać, to bardzo proszę, prawo ostatniego głosu. Może zaczniemy od tak pani Grupińskiej, bardzo proszę.
Chciałabym jeszcze postawić jedno pytanie, już nie jako samorządowiec. Nie wiem, na ile ono się wiąże z kłopotem, jaki mamy z czytelnictwem, ale mam wrażenie, że jakoś się wiąże. My jesteśmy, proszę Państwa, jedynym krajem, znaczy jesteśmy krajem w Europie, gdzie najwięcej się wydaje i sprzedaje literatury zagranicznej. Znaczy mam, nasza literatura polska jest zagnana do kąta. Jeżeli pójdziecie Państwo do księgarni w jakiejkolwiek, w jakimkolwiek mieście, czy europejskim, czy azjatyckim, czy amerykańskim, to na półkach króluje literatura danego kraju. Jesteśmy wyjątkiem. Wydaje mi się, że jest to jakiś polski problem i on może oddziaływać na generalny, generalny problem z czytelnictwem. Nie jestem naukowcem, nie umiem tego zdiagnozować, ale budzi to mój głęboki niepokój.
Tak, bardzo proszę. Może przejdźmy tak po kolei. Pan minister zechce coś tak dodać, to prawo ostatniego głosu.
Ja chciałbym nawiązać do wątku duńskiego.
Zastrzegając się, że, że być może Republika Książki nie powinna się przeobrażać w Księstwo Duńskie. Pamiętamy z, z, le, z lektur, co się w Księstwie Duńskim wydarzyło, ale, ale pamiętam, że jest taka ustawa o systemie wspierania rozwoju w Danii i tam w preambule jest napisane, że jedynym bogactwem naturalnym Danii są Duńczycy. I wydaje mi się, że w Republice Książki powinniśmy pamiętać o tym, że w gospodarce opartej na wiedzy w społeczeństwie dwudziestego pierwszego wieku jedynym bogactwem naturalnym Polski są Polacy i, i ten program tak naprawdę to jest program wspierania rozwoju czy walki o, o, o miejsce Polski w świecie.
No to ja chciałam powiedzieć tak, że po pierwsze przypominam, że na pytanie pana redaktora, moderatora tego panelu, co ja prywatnie uważam w sprawie bibliotek, to postąpiłam nierozsądnie i powiedziałam, co prywatnie ja uważam. To znaczy, że mi osobiście biblioteka jest potrzebna jako właśnie miejsce skupienia. Taka, ja się wychowałam w Ossolineum Wrocławskim, w Bibliotece Uniwersyteckiej we Wrocławiu, w klasycznych, pięknych, starych bibliotekach, gdzie spędzałam po prostu trzy czwarte czasu w czasie studiów. I to jakby ten sentyment mi został. Natomiast to nie przesłania i nie, nie powoduje, że się obrażam na rzeczywistość, czy nie potrafię analizować stanu i nie potrafię analizować potrzeb. I tutaj to, o czym mówił pan Michał Boni, jest jak najbardziej istotne. Rzeczywiście w małych miejscowościach biblioteka powinna być wręcz centrum kultury, takim właśnie wielozmysłowym według Szlendaka. W, w dużych miastach trzeba by się zastanowić, czy zawsze to jest sensowne, żeby naśladowała galerię. To w tej sprawie. I teraz jeszcze jedna rzecz, mianowicie, proszę Państwa, muszę się tutaj jeszcze wypowiedzieć jednak jako badacz młodzieży, socjolog młodzieży, którym też jestem. Otóż ja bardzo pilnie i cały mój zespół monitoruje sytuację, jeśli chodzi o to, co się dzieje z młodymi ludźmi i ich zaangażowaniem właśnie w media cyfrowe. Otóż kiedy w ogóle one się pojawiły i dla młodych ludzi zaczęły być dostępne komputery, to wszystkie badania, również nasze, pokazywały, że młodzież pytana o to, co robi w komputerze, odpowiadała, że gra.